Ja tylko trzy zdania, bo mnie też interesuje pocztowa.
Bociania bardziej pewnie.
Bociania mniej, pocztowa. Eee, powiem tak, na pewno Państwo yy, i tak makaron na uszy wszyscy będziemy nawijać, kto przesunął, kto nie, więc pewnie to i tak nic nie da, bo Państwo radni mają swoją rację, my mamy swoją. To jest kwestia jakby wiary, słowo przeciwko słowu.
Nie no, w protokole jest to wszystko.
Yy, my na pewno, my na pewno też jesteśmy w stanie jakieś tam dokumenty wyciągnąć, to przekazaliśmy radnym i tak dalej, więc na pewno każdy ma swoje ale. Ale żeby wrócić do tego miliona złotych, który chcemy, bo tak jak tu pan wspomniał, yy, interesuje nas też to, żeby ruszyć z budową, żeby nie uciekło nam pozwolenie na budowę, więc to jest jakby ważne, to jest numer jeden. E, żeby w ogóle zaczynać tą drogę, tak jak ja się znam na tych drogach, dziesięć lat już je tylko buduję, ale, ale, ale powiedzmy, że trochę się znam. Wydaje mi się, że generalnie musimy, jakby mając pewne etapy i pieniądze nie na całość, zacząć generalnie od tego mostu, bo Państwo wiecie, że ten most jest okropny. Tak naj, naj, najdrobniej mówiąc, nie chcę tutaj teraz jakby wyświetlać, mam dzisiaj z, z rana zdjęcie, kolega zrobił, jak dwa samochody się na tym moście mijają. Bardzo ciekawie to wygląda. Nie, przepraszam, nie mijają się. Jeden czeka, zgadzam się. Jeden czeka. Jeden czeka. E, tak mówię, z mojego oglądu myślę, że zacząć trzeba i chcielibyśmy to zacząć. E, jeżeli mamy to w jakiś, że tak powiem, nie mamy w pełni zabezpieczonych pieniędzy, więc zacznijmy od rzeczy najgorszych, które są na tej drodze, czyli przede wszystkim od tego mostu, bo uważam, że on jest najbardziej newralgiczny i najbardziej niebezpieczny. E, no cóż, no będziemy starali się dalej te pieniądze pozyskiwać. E, tak jak tutaj pan radny Kępczyński świetnie zauważył, e, no my nie jesteśmy pierwsi z obligacjami, no może się uda.
Bardzo się cieszę, że zaczął Pan od mostu. Jedna drobna uwaga.